Na 1000 łapek w górę będzie kolejny odcinek z tej serii, także zostawicie łapki w górę. Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed chwilą chciałem was przede wszystkim zaprosić na mój drugi kanał, ponieważ jest tam nowy film, no i naprawdę jest to film, nad którym się mega starałem, no i zapraszam właśnie, żebyście tam zostawili łapkę w górę, ponieważ tam mamy chyba już 50 łapek w górę, jeśli nie, no to mam nadzieję, że już wbiliśmy na moment, kiedy publikuję ten film. No i lecimy tam po 100 łapek w górę, także zostawiajcie tam łapki w górę, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadnijcie na mojego Instagrama, Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam do opcji wesprzyj na moim kanale, każdy komentarz o treści telefon serduszkuje, także piszcie w komentarzu telefon, a ja wam przywinam serduszka, no a my już przechodzimy właśnie do odcinka. Dobra, a więc wiem, że w ogóle ten odcinek powinien być na 1000 łapek w górę dopiero pod poprzednim odcinkiem, ale że jest to nowa seria, no to stwierdziłem, że wam odpuszczę, ale kolejny odcinek już będzie na pewno na 1000 łapek w górę, także zostawiajcie łapki w górę. Dobra, a więc dzisiaj omówimy sobie po prostu wszystkie jakby wiadomości na temat sezonu 5. Omówimy sobie trailery i tym podobne, także myślę, że dosyć ciekawy odcinek. No i generalnie zaczniemy oczywiście od teorii, ponieważ no za dużo potwierdzonych rzeczy na temat sezonu 5 nie mamy z tych ciekawszych, oprócz jego daty, ponieważ data z tego co wiem to jest 3 grudnia. No i słuchajcie, generalnie, no to na czym będzie polegał w ogóle sezon 5? No i ja obstawiam na 99%, że będzie on po prostu w motywie świątecznym. No i myślę, że będzie to naprawdę mega spoko opcja, ponieważ sezon 5 w motywie świątecznym mega fajnie brzmi, szczególnie, że w poprzednim rozdziale sezon 5 to było lato, więc całkowicie coś innego, także no nie wiem, może to Epic celowo nawet zrobiło. No, także myślę, że to jest mega fajny pomysł, żeby sezon 5 był po prostu w motywie świątecznym, no i dajcie znać w ogóle, co o tym sądzicie w komentarzu. Oczywiście, no to powróciłoby coś, co gracze po prostu kochają i uwielbiają, czyli oczywiście otwieranie prezentów. No i szczerze, ja uwielbiałem po prostu te prezenty, wprowadzały naprawdę taki mega klimat. Jeszcze uwielbiałem codziennie sklep, który zmieniał się bodajże o drugiej na nowe świąteczne skiny. Pamiętam, jak się wtedy czekało, po prostu było to mega fajne, aż bym chciał dla was po prostu poprowadzić jakieś streamki z tego, niestety no to mój internet mi na to nie pozwala, ale chciałbym mega właśnie, jeśli bym dało się po prostu coś ogarnąć, no to uwierzcie, że będę streamował właśnie z tych różnych świątecznych otwieranie prezentów i tak dalej. No i generalnie, no to oczywiście cały karnet bojowy byłby w motywie świątecznym. Myślę, że lotnia by była też jakaś zimowa czy coś takiego, może to byłby płatek śniegu na przykład, ponieważ to by był ciekawy koncept. Na przykład taki płatek śniegu. Co do fabuły, no to nie jest ona jeszcze nam przedstawiona, jednak no możemy się spodziewać mniej więcej tego, że po prostu będzie jakiś po prostu system poruszania się po niebie, ponieważ obstawiam, że jak w siódmym sezonie w pierwszego rozdziału, kiedy była właśnie zima, no to weszły te samoloty, no to obstawiam, że teraz również może coś wejść do poruszania się na niebie. Oczywiście to raczej samoloty by nie były.
Wiele osób uważa również, że w sezonie piątym będziemy mieli postacie z DC, ponieważ teraz mamy postacie z Marvela, także prawdopodobnie w kolejnym sezonie będą również postacie z DC, no i cały karnet będzie z DC. Jest to kolejna teoria, która jest dosyć ciekawa i warta uwagi, no i myślę, że to też jest dosyć prawdopodobne, jednak szczerze, no to bardziej jestem właśnie przychylny tej pierwszej teorii, dlatego ją na początku przedstawiłem, ponieważ wydaje mi się, że no DC może poczekać ten sezon, ponieważ no teraz mamy idealny po prostu jakby klimat świąteczny, no i myślę, że by się to wszystko idealnie zgrywało. A teraz jeśli już powtarzamy sobie informacje na temat sezonu 5, no to pomówmy sobie troszeczkę o mapie, ponieważ wiele osób twierdzi, że powrócimy do starej mapy. I już wam tłumaczę w ogóle, dlaczego takie teorie powstają. Generalnie cały sezon jest to wojna o Nexus, no i wiele osób uważa, że po prostu Galactus zniszczy naszą mapę i po prostu powrócimy do starej mapy. No i również likerzy potwierdzają, że jest to prawdopodobne, ponieważ otrzymaliśmy skiny bambików starych w sklepie, każdy otrzymał z nas darmowy kilof, powracają jakieś stare skiny do sklepu i tak dalej, także według po prostu wielu likerów, no jest to po prostu prawdopodobne, że powrócimy na starą mapę. No i generalnie nie jest to jakaś mega potwierdzona teoria, jednak jest ona dosyć prawdopodobna. Jednak tutaj się nie będę o tym rozgadywał. Jeśli chcecie taki odcinek mniej więcej podsumujący dosłownie cały sezon 5, co w nim będzie i tak dalej, no to postaram się taki przygotować za jakiś tydzień czy coś takiego. Generalnie napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście coś takiego, gdzie po prostu bym zrobił jakiś obszerniejszy odcinek na temat sezonu 5, gdzie byśmy wszystko ze szczegółami omówili, ponieważ teraz generalnie to skupimy się głównie na tych wszystkich trailerach i tak dalej, no a takie dodatkowe informacje tutaj teraz powiem, także jeszcze troszeczkę sobie powiemy o karnecie bojowym i już przechodzimy do trailerów. A więc generalnie, no to jaki będzie karnet bojowy? Karnet bojowy, tak jak powiedziałem, będzie najprawdopodobniej świąteczny, również jest opcja, że będzie on DC, albo również jest opcja, że będzie on znowu Marvela. No i co byśmy znaleźli w takim karnecie? Moglibyśmy na przykład znaleźć coś takiego, jak po prostu, no tą rybkę, tylko że mrożoną i taką bardziej świąteczną z czapeczką czy coś takiego. Moglibyśmy znaleźć balanka mrożonego, na przykład, również zimową wersję Skull Troopera i tak dalej. No i teraz czysta teoria, ponieważ możliwe, że nowym pojazdem byłyby sanki. No i właściwie jest to teoria, która została przeze mnie wymyślona, a właściwie to propozycja, ponieważ takie sanki w Fortnite naprawdę byłyby fajne, ponieważ na obecnej mapie jest sporo więcej górek niż na po prostu starej mapce. No i na przykład dzięki takim sankom moglibyśmy sobie zjeżdżać z tych górek mega szybko i może by one działały mniej więcej tak jak koszyki sklepowe, no już dawno, dawno temu one zostały wprowadzone w sezonie czwartym, z tego co wiem. No i oczywiście pierwszego rozdziału, także no gdzieś tak z 2 lata temu, 3 lata temu nawet.
Także co, myślę, że jest to mega fajne, ale przejdźmy już może do tych trailerów. A więc generalnie, no to ostatnio w internecie pojawia się masa trailerów, które robią po naprawdę miliony, ale to miliony wyświetleń i wiele osób jest święcie przekonanych i niektórzy nawet do mnie piszą na Instagramie, że po prostu znaleźli trailer z sezonu 5 przedwcześnie i czy mógłbym o tym nagrać, czy coś takiego. No i nie jestem jedyną osobą, która tak ma, także generalnie już wam tłumaczę, o co chodzi z tymi wszystkimi trailerami, które pojawiają się w internecie, ponieważ nie jest to pierwszy raz, kiedy takie zjawisko się pojawia, ale najpierw przedstawię wam w ogóle, o co w tym wszystkim chodzi. Załóżmy, że mamy jakiegoś leakera, który sobie na Twitterze coś tam publikuje, no i on tam robi po 200-300 tysięcy, czasami po jakiś milion wyświetleń na Twitterze. Jednak to jest cały czas na Twitterze. Twitter trafia troszeczkę do innego grona odbiorców, no i taka jedna osoba sobie bierze właśnie takie nagranie, wymazuje na przykład jakiś znak, czy po prostu edytuje to nagranie w taki sposób, żeby wyglądało nie jako koncept traileru, tylko jako prawdziwy trailer. No i wstawia to między innymi na przykład na TikToka, ponieważ wiadomo, że TikTok i Twitter no trafiają całkowicie do innych osób. No i osoby z TikToka, które nie grają za często w Fortnite, to są święcie przekonani, że to jest taki trailer prawdziwy i on wyciekł i to jest w ogóle wszystko potwierdzone. No i niestety, no to, no tak to nie działa. No i wiele osób się na to nabiera, robi to miliony wyświetleń. No i wystarczy tak naprawdę, że no po prostu nie gracie za dużo w Fortnite'a, no i naprawdę można w to uwierzyć, ponieważ obecnie, no leakerzy po prostu są na takim poziomie, ludzie, którzy tworzą koncepty, są na takim poziomie, że naprawdę jest mega trudno po prostu odróżnić oryginał od konceptu. No i świetnym przykładem jest zagraniczny youtuber Trimix, który tworzył koncepty do Fortnite'a, kiedy on zrobił po prostu cały karnet bojowy na sezon chyba trzeci. Także no, naprawdę to było coś w ogóle epickiego. No i generalnie jest mnóstwo takich trailerów, no i czy takie trailery ogólnie istnieją? No i generalnie no to nie muszę mówić, że są to koncepty chyba i nie jest to prawdziwe, aczkolwiek czy po prostu istnieje szansa, że taki trailer wycieknie? No i tutaj już mam dla was pozytywne informacje, ponieważ tak, jest na to szansa, gdyż mieliśmy już taki jeden przypadek, że po prostu trailer Epicowi wyciekł, no i nazwał go po prostu przedwczesnym trailerem i był to chyba trailer z sezonu pierwszego rozdziału pierwszego albo jakiegoś innego sezonu, totalnie teraz nie pamiętam, ale mi się wydaje, że to był sezon pierwszy, rozdział pierwszy, albo sezon X, coś takiego, nie pamiętam. Myślę, że to był jeden z tych sezonów, ale to ogólnie nie jest ważne, po prostu mieliśmy już kiedyś taki przypadek. No i oprócz tego, no to chyba nawet dwa razy mieliśmy taki przypadek, ponieważ jakaś firma z zagranicy, chyba chińska czy coś takiego, udostępniła trailer przedwcześniej. Także no, <laughs> mega śmieszne. No i obserwujcie po prostu wszystkie media, ponieważ możliwe, że rzeczywiście taki wyciek będzie miał miejsce. No i możliwe, że po prostu trailer sezonu 5, taki jako film, się pojawi. Pamiętajcie, że cały czas są dwa trailery, jeden jest trailerem Battle Passa, czyli karnetu bojowego, a drugi jest trailerem fabuły. No i generalnie, no to trailery, jakie mogą się pojawić, a właściwie to nie trailery, tylko zwiastuny, teasery, no to są takie zdjęcia, no i one się pojawią na 100% jeszcze w tym sezonie, czyli przed 3 grudnia. Został nam już niecały miesiąc tak naprawdę, ponieważ no nawet krócej niż miesiąc, no do kolejnego sezonu.
Także no, niedługo już kolejny sezon. No i tak naprawdę już coraz więcej takich wycieków niby trailerów się będzie pojawiało. Także jedyne, co jest na razie potwierdzone, no to teasery. No i na to możemy obecnie czekać. Także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam serdecznie na mój nowy film na moim drugim kanale, ponieważ jest tam naprawdę mega epicki film, no i zostawcie tam łapkę w górę. Pamiętajcie, że właśnie każdy komentarz o treści telefon serduszkuje, także piszcie w komentarzu telefon, a ja wam przypinam serduszka. Zapraszam na mojego Instagrama, ponieważ są tam naprawdę mega fajne zdjęcia i mega fajne fotki, także zapraszam. Zostawcie również łapkę w górę, no i chciałem tylko powiedzieć, że właśnie na te 1000 łapek w górę będzie kolejny odcinek z tej serii. No i napiszcie w komentarzu, czy chcecie podsumowanie właśnie sezonu 5, wszystkich informacji, to pozbieram je przez tydzień, no i po prostu zrobię wam jakieś mega fajne podsumowanie. Także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, pamiętajcie o tych wszystkich moich socialkach, linki w opisie są do wszystkiego, a ja się już będę z wami żegnał, trzymajcie się, no i cześć!